Cześć kochani, witajcie w sobotę. Wybaczcie, że później, ale jest weekend i nie mogłam się zerwać wcześniej. A miałam wczoraj dosyć wyczerpujący dzień w szkole. I dzisiaj mnie czeka kolejny dzień w szkole, z czego się bardzo cieszę. No cóż, dzisiaj ruszamy do przodu. Dzisiaj mamy rajdo, więc ono nas będzie prowadzić. Będzie nas prowadzić i będzie nam wytyczać drogę. Pamiętajcie, że rajdo to jest podróż, która jest zaplanowana, która nie jest chaotyczna. Tutaj nic nie dzieje się jakby w takim, nie wiem, chaosie, w czymś takim, nie. To jest tak, jakbyście wchodzili w rytm z wszechświatem. Spróbujcie dzisiaj posłuchać swojego serca i dopasować go do rytmu wszechświata. Spróbujcie sobie wyobrazić, jak właśnie serce wszechświata bije zgodnie z wami. Opowiadałam wam kiedyś, że dla mnie rajdo to jest taniec, bo to też jest rytm, tak? Więc zobaczcie dzisiaj, jak wy podążacie ze swoim własnym rytmem. Czy działacie wbrew sobie, czy właśnie wręcz przeciwnie, czy jesteście z nim zgodni. Ja wam życzę cudownego dnia i zbieram się na zajęcia. Buziaczki dla was, trzymajcie się. Pa, pa.